Jesteśmy w tej chwili na placu w Nowych Piekutach, gdzie wystawił, wystawiło swój sprzęt piętnasta Giżycka Brygada Zmechanizowana, ale dzień wcześniej odbyły się uroczystości osiemdziesiątej pierwszej rocznicy bitwy pod Pruszanką Starą, stoczoną przez Podlaską Brygadę Kawalerii. Było fantastyczne widowisko rekonstrukcyjne naszej kawalerii, bitwy z Wehrmachtem. No i bardzo, bardzo podniosła uroczystość upamiętniająca nad mogiłami pochowanych tam żołnierzy z września trzydziestego dziewiątego roku. Dzisiaj jest to drugi dzień obchodów uroczystości. Tutaj się też gmina Nowe Piekuty włączyła, bo tam widzimy z tyłu za nami są stragany regionalne z potrawami, strażacy są, ale głównym naszym wsparciem jest piętnasta Giżycka Brygada Zmechanizowana, która dzisiaj na, tutaj na placu wystawiła sprzęt artyleryjski, strzelnice dla dzieci i widzimy, że jest masa wojska.
Pierwszy od lewej widzimy e, K T O Rak, czyli moździerz samobieżny sto dwadzieścia milimetrów. Następnie e, wóz artyleryjski, konkretnie wóz naprawczy artyleryjski i na końcu wcześniejsza wersja Rosomaka. E, to nie jest ten Rosomak, którego najczęściej widzimy, czyli z krytą wieżyczką, tylko wcześniejsza wersja. I cały piknik ma na celu zebranie jak największej ilości pieniędzy na chorego na S M A Michasia. I każdy tutaj dorzuca coś od siebie, czy, czy wojsko, czy, e, koła gospodyń wiejskich, czy nasza rek-, grupa rekonstrukcji historycznej. Wszyscy zbieramy na jeden ten sam szczytny cel.
Dzisiejsza impreza, piknik militarny pod nazwą Walczymy dla Michasia, został zorganizowany w taki sposób bardzo spontaniczny. Już około miesiąca temu planowaliśmy właśnie na dzień dzisiejszy pokaz sprzętu wojskowego piętnastej Brygady Zmechanizowanej z Giżycka, jak również Grupy Rekonstrukcji Historycznej imienia Brygady Kawalerii Plis, Klubu Strzelectwa Sportowego Bazuka, ale właśnie dosłownie dwa dni temu podjęliśmy decyzję, że z, zorganizujemy taki piknik dla rodzin, dla dzieci, dla dorosłych z różnymi atrakcjami, również z paradą motocyklistów, również z wieloma innymi atrakcjami. I właśnie dzisiejszy piknik, cały dochód z tego piknik, pikniku chcemy przeznaczyć, przeznaczymy na pomoc dla Michasia Boguckiego z gminy Nur chorego na S M A. Wiemy, że potrzebna jest pomoc w wysokości dziewięć milionów złotych, a więc tutaj no, nasze wsparcie, czy ono będzie większe, czy mniejsze, to myślę, że będzie bardzo istotne w tej całej akcji. Takim e, głównym, czy bardzo ważnym punktem programu będzie licytacja, która rozpocznie się około trzynastej trzydzieści e, i będzie trwała z przerwami aż do szesnastej. E, Mamy bardzo wielu darczyńców, firmy nasze tutaj lokalne, gmi- z gminy, spoza gminy. E, Wiele osób takich prywatnych też przekazało swoje różne bardzo ciekawe takie fanty na tą licytację, czy również jest wiele osób, które wpłacają, czy zadeklarowały wpłatę pieniążków.
Drugi. Jest dwieście, jest dwieście, rewelacja, dwieście po raz pierwszy, po dwieście dziesięć, dwieście dziesięć po raz pierwszy, po raz drugi, dwieście dziesięć po raz trzeci. Sprzedane, gratulujemy serdecznie, zapraszamy po odbiór dwieście złotych. No to jeszcze z piłką, no to jeszcze piłka.
Przyjechał do nas z Białegostoku krwiobus, do którego też zachęcam, aby jak najwięcej osób się udało, ponieważ krew, która ratuje życie, a w czasach pandemii, w czasie kwarantanny, kiedy ludzie boją się wyjść, boją się przebywać z innymi ludźmi, tej krwi naprawdę brakuje. Dawców jest coraz mniej, dlatego ważne jest, aby przełamać sobie, się w sobie i pójść, zrobić coś dobrego, ponieważ patriotyzm to nie tylko pokazywanie się w mundurze, ale to także przekazywanie wartości. Jedną z tych wartości jest pomoc innym, czy przez zbiórki pieniędzy, które tutaj organizujemy, czy przez oddanie krwi.